Running away from condition. I see you, but you're running away from. You're scared to the system.
Heja! Ludzie i ludziska! Z tej strony Recek i witam was w kolejnym odcinku serii Burnout Paradise, czyli tym odcinku, e, który nagrywam zaraz po nagraniu poprzedniego odcinka. No i cóż, zacznijmy od tego, że ten odcinek będzie nieco mniej dynamiczny od poprzedniego odcinka. Nie będziemy jeździli tak szybko. I chyba jeszcze raz będę musiał upolować tamtego, tamten samochód co wcześniej. Tak odnoszę takie lekkie wrażenie, bo mam tutaj napisane, że wóz do upolowania jeden. Ale cóż, ten odcinek będzie no nieco wolniejszy, będziemy jeździli właśnie wolniej. A to dlaczego? Za sprawą tego! Tak! To jest różowy van! Dobrze widzicie! Bardzo dobrze to widzicie! To jest różowy van po prostu. No i co? Dzisiaj będziemy sobie nim pomykali właśnie. Będziemy jeździli. I w nim będziemy właśnie pokonywali naszych konkurentów w Paradise City. I wiecie co? Tak? Wóz z takimi gabarytami wymaga odpowiedniego... Wymaga odpowiedniej konkurencji. E, e, wait a second? E, Okej. Wygląda na to, że... No, trochę nie doceniłem tego samochodu, że no jest wytrzymały. No, że pokaże nam tutaj pazur. W sensie, że będzie rozwalał wszystkich wokół. Wow, wow, tylko coś się strasznie tutaj wszystko obija u nie, o, obok niego. A może czekajcie. Czekajcie, bo muszę trochę podblasuję, czy może to są rury? No, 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 dawaj, przerzucę bieg. E, to... Nie, może to w wyniku zmiany biegów albo coś w tym stylu? Kurde, no nie wiem. A może coś tu utknęło przy nim? Nie wiem, nie widzę. Dobra, zatem... Cóż, rozpocznijmy wyścig z cyklu Pirat! Pokaż, co potrafisz! Niszczycielu!
To jest tryb pirata, w pełni licznych takedownów dla
Wrecking Yard. czternaście takedownów do wykonania. Kurde, no coś mi mówi, że to, że to będzie takie typowe easy peasy. Wow! Już proszę, mamy godnego przeciwnika. No! Yeah! Pięknie, poszedł! No i co, jeszcze jed... Już jeden takedown mamy z głowy, jeszcze tylko trzynaście. O, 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 o. No, come on. I go! I patrzcie, jak łatwo poszedł. Po prostu go szturchnąłem, a ten już się złożył całkowicie. Eł.
Pudzium. Już trzech poszło. A tak naprawdę w bardzo przyjemny sposób, bardzo taki łatwy. W tani wręcz bym powiedział sposób yy, poszli po prostu. Już się nie liczą w rywalizacji. O, o, o. Czy nie, on się jednak nie rozwalił tutaj. Wow! No proszę, widzę, że go da konkurencja tutaj. O! No muszę pamiętać też o tym, że no... Mój wóz nie jest taki zwrotny znowu i nie mogę za bardzo szarżować na zakrętach. Ła! Yeah! Nice! Beautiful! Wow, wow, wow! Ej, kolego, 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 kolego! Ja rozumiem, że jesteśmy równi gabarytami, ale to nie znaczy, że możesz ze mną rywalizować tutaj. Ja jestem za dobry po prostu na to wszystko. O! O! I jest kolejny takedownik. I pdium, wudum, budum. Oczywiście mnie to pasuje, mi to w smak. Dups! O, takedown autobusu. Lovely. Chyba raczej autobus powinno być. A! Eee, what? The fuck just happened? Dobra, swoją drogą jak wyglądał teraz? Chyba wygląda tak samo jak y, z początku wyścigu. W takim stanie jak... Y, jak przyjechał po prostu, tak najzwyczajniej. O, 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 oh fuck! Um, fuck my life! No teraz to się nie popisałem zdecydowanie. Także trzeba to nadrobić, trzeba tutaj pokazać klasę jeszcze. I być może wykonać rzeź takedownów. Tylko najpierw trzeba by było się trochę rozpędzić, bo mamy tutaj w miarę prostą drogę z tego co widzę i... Konkurencja tutaj się rozpycha sama, sama między sobą. Ignorują mnie totalnie. O! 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 Nawet się udało, powiem wam. Miałem trochę szczęścia przy tym, ale... Chyba się liczy, czyż nie? O, tam chyba ktoś jest. Nie, to tylko... O Jezu, cywila skasowałem! Wow! No! Trochę się gęsto tam zrobiło i... No niestety, kolega był najsłabszym ogniwem tutaj. <laughs> Czajcie? Najsłabszym ogniwem! Nie, dobra, to już brzmi jak jakiś suchar jakby to był. A to była po prostu najszczersza prawda. O, i już jest ten szaleństwo takedownów. I cel osiągnięty, także... No ja chcę rzeź! Rzeź! Wow! Takedown zahaczenia. To też była ciekawa opcja. A i tutaj miałem też koleżkę dostępnego do skasowania i, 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 i elo, elo! Utrzymał się jednak na drodze. Ale już niedługo. O, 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 o! No, come on! Go ahead, go ahead, go, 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 go! Oh, fuck yeah! Get the fuck out of my way! No, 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 no!
Chyba się skończyła moja kombinacja tutaj. Tak odnoszę wrażenie. Dobra, wyskocz! Whee! Ziu! Plum! Ale jak, patrzcie, jak z gracją wylądował! Jak pięknie, wow! Takedown z boku. Sweet, no. Nie chcę, ja chcę po prostu zwykłe takedowny, a tu tymczasem wychodzą jakieś egzotyczne takedowny, że tak można powiedzieć. Jakieś wyjątkowe, takie specjalne. No, trzeci pod rząd i od nowa musimy wszystko natukiwać i... No, no, no! Ach, poszedł jednak. Dobra. O! A chciałem już takie fajne pata boom zrobić, ale niestety nie pozwolono mi na to. Dobra, to wiecie co? Zawróćmy się. O! Gdyby to był takedown! To już by było naprawdę G G! Dobra, pstryk. No, i pięknie. I dobra, i teraz pstryk, pstryk. I drugi. Czekajcie, ile mam jeszcze czasu? pięćdziesiąt sekund niecałe. I pstryk. No, czwarty pod rząd, lovely. I co, i co? No, come on, come on, come on! Ej! Ja tu tylko przydrifciłem, a te, a oni już, że takedownowany. No, to jest nie fair. I dopiero teraz uszkodzenia krytyczne. Wow! To jest już coś. No, zobaczcie no tylko, no taki rozstojnik Tempesta, którym jeździliśmy w ostatnim odcinku? Eee, what? Co się tam stało? Tak jakbym takedownował dwóch pod rząd. Dwóch naraz, że bardziej by tu pasowało, bo pod rząd to oczywista oczywistość, że dwóch z rzędu, ale no... Tak... Dwóch naraz? Wow! Nice! O, jeszcze wóz się rozbił. A, koniec czasu. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden! Ach, nie pozwolili mi już. Wynik takedowny dwadzieścia osiem! Cel to było czternaście. Czyli w sumie nawet nieźle nam, nam poszło, no. Dwa razy tyle takedownów, ile było potrzeba. Nice! Ach, jak strzela tymi rurami! Przy zmianie biegu! Co prawda nie ma kierowcy w środku, ale no cóż. Zawsze coś, no. Najważniejsze, że jeździ. A to jak jeździ, to już y, trochę taka kwestia poboczna, ale w sumie no jednak trochę ma to znaczenie, jak dane auto jeździ. Bo jednak jest różnica między takim klocem, jak tutaj teraz jeździmy, a zwinnym, szybkim samochodzikiem. I goddammit, naprawdę nie chcę tych rekordów ulicznych. Już chyba rozmawialiśmy na ten temat, gro.
Rekordy uliczne wyłącz, okej, pięknie. No i co teraz, co teraz? Pomyślmy, pomyślmy, zobaczmy, co my tutaj mamy za opcje dostępne. No ścigany, ścigany. Hej, swoją drogą to tak się zastanawiam, jakby sobie poradził ten wóz w kategorii ścigany w tej grupie wyścigów. Znajdźmy najbliższe tego typu zawody i weźmy w nich udział. Nie, naprawdę, jestem ciekaw, jak on sobie da radę tutaj. Ej, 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 ej. Tutaj mamy okazję jeszcze taką ciekawą. Bo od razu tutaj jest piekielna trasa dla naszego wozu, którą nie omieszkam.
Jedź na północny wschód do siedziby Czas ucieka.
Prze- nie uważam, no w sumie przejadę. Minuta piętnaście sekund. Inferno Burnout Van. Kurde, no minuta piętnaście sekund może być małym problemem tutaj, gdyż no wiecie, no takim klocem tak szybko przejechać taki dystans. Z drugiej strony nie ma rzeczy niemożliwych, czyż nie? Także zawsze można... Kurde no! Ten wóz! Ten wóz, naprawdę, on jest po prostu nie do zdarcia. Naprawdę! Kurde, no co za gość! Po prostu no... Jakby go w niego dawali rakietami, jakby czołg, czołg w niego wjechał, jakby, no nie wiem, Armagedon go spotkał, no... To po prostu takie I don't give a fuck, bo najzwyczajniej w świecie. On by sobie po prostu jechał dalej, fuck, trochę spierdzieliłem sprawę, szybko, szybko, tempo, dawaj! Come on! Go, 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 go! Nie mamy dużo czasu. Dobra, zjedziemy na drugim skrzyżowaniu, skręcimy, a nie na tym, tylko na następnym i... Tutaj! Ło, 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 le, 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 le. Fuck, fuck, fuck on! Ja pierdzielę! No niby jest wytrzymały, ale z drugiej strony no ledwie co skręca, no to jest niestety coś za coś. To nie można tego ukrywać tutaj. To jest całkiem logiczna kolej rzeczy, że taki kloc, no nie, niestety, ale nie będzie dobrze skręcał tutaj nam. Ale co, wygraliśmy, mamy specjalną wersję tego wozu i...
Jenson's Inferno Burnout Racing Team Van to odpowiednia nagroda za taką jazdę. Na złomowisku jest coraz ciaśniej.
No, w sumie?
Po ulicach jeździ Jensen X dwanaście Supercar. Wypatruj go, aby dodać go do swojej kolekcji wozów, uziem go.
O mój Boże, jak ja bardzo chcę! Jak ja bardzo chcę! Ten wóz!
Jeśli musisz szybko śmignąć ze stolicy na kawałoki lub tak, wjedź na stację kolejową Cooper lub Gabriel, a potem jedź nim aż na most przy Salt Bay Expressway.
Dobra, tylko najpierw odbierzmy naszą nagrodę, bo jesteśmy akurat przy złomowisku. Tak się pięknie nam złożyło. Elegancko. I może jeszcze naprawimy, prze, przemalujemy na odpowiednie barwy.
Niedaleko odciska chyba znajdujesz się przy ranczu Lone Star. Tu Atomika.
Chociaż nie, może wiecie co, może już nie będę robił takiego gamemobilu, jak z tego vana zrobiłem. Tylko już mniej więcej tak w miarę normalnie go pomalujemy. No. Kurde, no i nawet nie widać po nim, że jest uszkodzony albo coś. Ja pierdzielę, no.
Naprawdę, a jest jeszcze wóz równie wytrzymały co on, że po prostu nic go nie ruszy. Wyłącz mi te rekordy uliczne, goddammit! E, nie, nie konfrontacja, rekordy uliczne, wyłącz. A! Beautiful. Dobra, no to tak, krok pierwszy, wóz naprawiony. A, a, skręć, skręć, o! No jakoś w ten zakręt wszedł. No ale niestety, nie zrobił tego z gracją ani nic. Może jeszcze wylądować z gracją, no. Z gracją słonia. <laughs> Z gracją słonia, kurde, no taki tam... Ej! Czyżby gra nam dobrała w końcu jakieś fajne barwy? Nie, i tak go dupnę na czarno albo coś. Chociaż najpierw zobaczymy wykończenia, jakie tutaj nam oferuje gra. Także ten, no. Wjedźmy jeszcze raz na złomowisko, zobaczmy mniej więcej, co tutaj nam właśnie gra oferuje. Dobra, czym się różni? W sumie statystykami to nic, tylko no wygląd taki lepszy, lepszy. Dobra, to zobaczmy. E, nie, nie, nie. Błyszczący. Na czarno byłby... Nie, no dobra, nie przesadzajmy, nie byłby taki fajny, no. Czekajcie, no. Na biało może. Na żółto by dało radę może. Nie, na szaro tutaj fajnie wygląda. O, taka czer- czerwień by była fajna na niego. A tutaj co mamy? Typ lakieru perłowy. O! Not bad w sumie. Ale zobaczmy, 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 co my tutaj mamy. O. To też by nie było głupie. W sensie tak, albo taki wariant kolorystyczny, albo taki, no taki zobaczmy. A trzeci? Trzecie wykończenie pokażcie mi jeszcze. E, dziękuję. Także jedziemy tym pomykaczem tutaj. Boże, pomykaczem. To określenie tak bardzo nie pasuje do tego wozu. Bo pomykacz mi się generalnie kojarzy z takim, no, szybkim i zwinnym samochodem, bo tutaj, no jak już to mówiłem czterdzieści dwa razy podczas tego materiału, no mamy tutaj, no, dostaw vana! Najzwyczajniej, najzwyczajniejszego w świecie vana! To jest po prostu kloc i nic więcej. I nie ma tutaj mowy o pomykaniu takim po prostu. On się po prostu przedziera przez ulicę. On jest jak taki taran, że z drogi, nie obchodzi mnie, że jedziecie, ja jadę prosto, nie mam zamiaru skręcać. To jest taki samochód, to jest tego typu właśnie wóz. I właśnie, jakby sobie poradził w konkurencji ścigany? Odpowiedzmy sobie na to zasadnicze pytanie.
Przetrwaj jazdę na południowy zachód do rancza Lone Stallion.
Rancho Lone Stallion, powiadacie, okej. Da radę zaliczyć to. No i dobra, teraz kto tutaj kogo będzie niszczył? To jest pytanie. Kto tu kogo będzie ścigał? Dobra, to teraz... O, witam!
Okej, już jeden. O! Ej, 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 ej! Kurde no! Niby coś tam nie jechał, niby tam jakoś specjalnie szybko nie pędził, ale... No strąci mnie! Z równego toru jazdy. Dobra, no to jedziemy naszym tutaj klocuchem. Kurde, no wiem, że to określenie wam się kojarzy, ale no... Wypadałoby jakiś synonim znaleźć. Wyraz bliskoznaczny. Albo coś się guści, żeby nie, żeby nie było monotonii ani nic. Dobra, Rancho, la, Rancho Lone Stallion. Jest prosto. Także jedziemy tutaj. Tylko właśnie, o! Tutaj są panowie, no witam, no zapraszam. Come at me, bro! No, go ahead, go ahead, o! Mam jakieś dziwne wrażenie, że te wozy są po prostu przegięte statystykami. To oni mnie tutaj miotają! A ja tu myślałem, że będzie tak fajnie na luzaku, że to ja ich będę tutaj ciskał po kątach, a tu tymczasem nie! No zobaczcie tylko, no! Przecież to nie ma prawa przecież yy, tak walczyć ze mną jak równy z równym. Po prostu nie ma takiej możliwości. Naprawdę. Ja tego, ja tutaj czegoś nie rozumiem. Tak doszczętnie, dokumentnie. Żeby takiego kloca, żeby nim pomiatały. Nie, te auta są naprawdę tutaj w tej konkurencji przegięte albo coś. No niby ich rozwalam, ale z drugiej strony no... Na... Co tutaj się dzieje? No, żeby oni mnie tutaj rozwalali? No, przecież to powinna być jakaś mniejsza szansa na to, naprawdę. Dobra, ale może zostawię na razie ten temat i... Wow! No a tego vana to ja tutaj naprawdę już tak... Już naprawdę on się tak strasznie pożegnał z życiem. Ten van cywilny. Wow! Okej. No i cóż, jakoś to poszło, jakoś fajnie w miarę było. Także tego, no. No niby dojechaliśmy. I wpadłem przy okazji na jeszcze jeden ciekawy pomysł, mianowicie... Tak, jazda kaskaderska. Jak on sobie tutaj poradzi? Bo na wyścigach, no nawet, no do, pira- do wyścigu typu pirat to jest on wręcz stworzony. Ale jak sobie poradzi jako wóz kaskaderski? Tak się teraz zastanawiam. Kurde, no poddaję go wszelkim możliwym próbom. No kurde, no naprawdę, no. Mam coraz dziwniejsze pomysły, wiem. A, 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 dobra, tutaj już jest wyścig typu akrobację i... Zahamuj, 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 o! Dobra, ile punktów? Pół, pięćdziesiąt tysięcy, półtorej minuty.
Akrobacja, aby uzyskać najwięcej punktów. Do dzieła!
Super skoki, billboardy, boczki, loty, beczki. Dobra, wszystko to fajnie znamy. I na początek pojedziemy nabić sobie mniej więcej kombinację. Dobra, rozpędź się. Wiem, że będzie ci niełatwo, ale dasz radę, wierzę w ciebie. O! O! Jest, czas w powietrzu i wow, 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 wow. Dobra, trochę niefajnie tutaj tak wylądowałem. W takim trochę niefajnym miejscu, wam powiem szczerze, fuck!
Wywal mnie na tory, wywal mnie na tory, wywal mnie na tory, proszę. O, dziękuję. No, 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 okej. Ile mamy punktów? Już czterdzieści trzy tysiące, okej. Fajnie. Dobra, to teraz naszym targetem będzie w miarę fajnie jakoś... Chociaż nie, nie trzeba będzie jakoś w miarę fajnie wylądować, tylko po prostu zrobimy taki myk, o! Billboard skosimy jeden, billboard skosimy drugi, wyskoczymy jeszcze, Whee! No i lovely. I o! Ręczny, ręczny! I kolejny koniec kombinacji, no nie wierzę po prostu. I don't fucking believe it. siedemdziesiąt trzy tysiące. No nie jest źle, nie jest źle, chociaż no... No nie jest to auto stworzone do akrobacji, no przyznajmy otwarcie. I nie będę mówił tutaj po raz kolejny rzeczy oczywistych, no bo jak sama nazwa wskazuje, to są nomen omen, nomen omen rzeczy... Nie, nomen omen się chyba nie używa w tym kontekście, no. Autentycznie, no. Żeby teraz niczego głupiego nie dowalił, naprawdę! Że wam tutaj coś powiem, a tymczasem się to okaże... O fuck. Spierdzieliłem wyskok, o fuck, fuck, fuck. Końcowy bieg, okej. Fajnie, dobra, dzięki Gro za końcowy bieg. Dziękuję, że pobł- pobłogosławiłaś mnie tym tutaj. Właśnie końcowym biegiem i... Okej, go ahead. Jedziemy i... Może się uda beczkę, może się beczka uda! No, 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 no! O! Ja pierdzielę! Zrobił to! Zrobił to! Nie wierzę, zrobił to! Po prostu nie jestem w stanie uwierzyć w niego, że dał radę! Podołać temu wyzwaniu! Kurde, no! Naprawdę, teraz to mnie tutaj koleżka zadziwił. Dobra, to teraz jakie pomysły tutaj mniej więcej? A, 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 a! Dobra, może jakiś rozpęd najpierw i wyskocznia jakaś. Tylko trzeba było jakoś w miarę fajnie na taką wyskocznię najechać, powiem wam. A, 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 a. Go on, go on, go on, go on, go on! Eee! Dobra, mamy jeszcze trochę czasu. W sumie mamy jeszcze dużo czasu tak naprawdę, ta, ale z drugiej strony no... Łopa! O, o fuck! I koniec kombinacji. And it's gone! sto czterdzieści dwa tysiące punktów. Dziękuję, pozdrawiam! G G W P. <laughs> Nie no, ale nie spodziewałem się, że mi się uda zaliczyć właśnie wyścig tego typu właśnie takim samochodem, no. I żadnych nagród niestety. I okej, mamy dwadzieścia minut i... W sumie? Nie mam już więcej pomysłów, co bym mógł jeszcze zrobić tutaj w tym odcinku. Także... No cóż. Będziemy chyba kończyć ten odcinek, także... Dziękuję wam wszystkim serdecznie za uwagę. To był Burnout Paradise. Jeszcze raz popodziwiajcie trochę mojego tutaj młota. Bynajmniej nie Kowalskiego. Ma szkoda. Chociaż w sumie jakby go nazwał młot Kowalski? Nie, dobra, never mind. Także cóż. Ludzie i ludziska, dziękuję wam wszystkim serdecznie za uwagę. To był Burnout Paradise. Ja jestem Recek. Trzymajcie się i strzałem!